Panie Dariuszu, wzywam pana do raportu.
Słucham pana, znowu wywiad.
Pan Dariusz jest gwiazdą.
Widzi pan, moje wrażenie jest takie, że tu kiedyś był ogród, a zostawiliśmy pustynię.
Ja już nie mam siły dzisiaj na żadne wywiady.
Czy sądzi pan, że to się w ogóle poprawi?
Coś podobne do pustyni Błędowskiej. Nie mam siły już dzisiaj na wywiady, jestem taki zmęczony, że już no, normalnie bym sobie najchętniej legnął. Brak napojów wyskokowych, a, yy, gazowanych, przepraszam, przepraszam.
Energetyczny.
Energetycznych, coś takiego Red Bulla skrzydeł by dodał. Wzmacniamy się właśnie obiadkiem. Siły przybywa, także wszystko będzie skończone w terminach. Wręcz przeciwnie, przedterminowo. Spodziewamy się jakichś premii, awansów, orderów, dyplomów.
No order się nam należy jak psu buda, a widzę, że pies budy nie ma, więc my tak samo orderów nie będziemy mieli.
Zrobimy budę dla psa i będzie order.
I żeby nam nie przyszło w tej budzie mieszkać, także róbmy porządnie tą budę. <laughs> A pies dostanie order na wystawie dla psów. No więc jakiś podział ról będzie. Widzę, że pan kładzie pięknie kostkę.
No wykopaliska się nam udały, nie powiem.
Co prawda ktoś powiedział, że pan ma spadek tej kostki, ale ja skojarzyłem to ze spadkiem i się boję, że pan nie opłaca się panu ten spadek brać na swoje, na swój grzbiet.
Spadek to bym wolał mieć od jakiegoś wujka albo od rodziny, wie, wie pani.
Proszę. A, to dla mnie, tak już.
Tam proszę wywiad z paniami przeprowadzić.
Oczywiście. Ja mam ek ekstra dożywianie, dlatego że ja ledwo chodzę, ledwo, ledwo się wlekę na nogach.
To jest ławówka ode mnie dla pana.
Dziękuję serdecznie.
Tylko musi pan to yy, dbać o to, żeby to się nie roz...
To znaczy, wie pani co, ja, ja to po prostu zjem.
Do lodówki. Tak, ale w sensie, żeby się nie rozbiło.
No to ja będę dbał strasznie, ja w ogóle wyproszę, wyproszę wszystkich z
Dlaczego pani ucieka z kadru?
Pan mnie nagrywa?
tramwaju i powiem, że ja mam niebezpieczne narzędzie, które się może rozbić i normalnie nie wiem, czy nie ogłoszę alarmu bombowego. O, śliczny uśmiech, dziękujemy. To jest na, na do widzenia na dzień.
Na do widzenia.